Hmm, ile tak naprawdę kosztuje rekuperacja w domu o powierzchni stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych? Rekuperator osiemdziesiąt pięć procent odzysku ciepła. Pobór prądu piętnaście watów na godzinę. Rekuperator bez grzałki. Automatyczny i modulowany bypass. Nie wtłaczamy smogu. Nie wpuszczamy pająków. Sterowanie z aplikacji. Tłumiki, czerpnia, wyrzutnia, nawiew, wyciąg, skrzynki rozdzielcze, rury sto pięćdziesiąt jonów srebra, skrzynki rozprężne, anemostaty. Najważniejsze, dzięki systemowi dzień-noc wentylujemy ludzi, a nie pomieszczenia. Koszt wykonania kompleksowej instalacji z montażem oraz z całym materiałem wynosi dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych netto plus osiem procent podatku V A T w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.